Zatrzymaj się. Spójrz na chwilę dookoła. Ludzie pędzą. Dokąd? Nie wiadomo. Do pracy, której nienawidzą. Po rzeczy, których nie potrzebują. W pogoni za chwilowym poczuciem sensu, które i tak zawsze znika. To nie jest przypadek. To nie jest twoja wina. To system. To struktura. Życie. I może czas przestać udawać, że jest inaczej. Bo może to życie, tak jak mówił pewien filozof, wcale nie zostało stworzone, by nas uszczęśliwiać. Wyobraź sobie świat, w którym od urodzenia jesteś wrzucony w maszynę. Maszyna ta nie ma serca, nie rozumie cię, nie słucha. Jej jedyną funkcją jest obracać się i milić wszystko, co napotka. Ta maszyna to rzeczywistość. I jak mówił Arthur Schopenhauer, to nie my jesteśmy jej twórcami. To ona tworzy nas, tylko po to, byśmy cierpieli. Brzmi brutalnie, to dlatego tak niewielu ma odwagę spojrzeć w oczy tej prawdzie. Schopenhauer nie upiększał rzeczywistości. Dla niego życie nie było błogosławieństwem. Było przekleństwem, które nosimy ze sobą, jak ciężki kamień przywiązany do szyi. Nie dlatego, że coś zrobiliśmy źle, ale dlatego, że istniejemy. Co powoduje cierpienie? Jedno słowo: pragnienie. Chcemy więcej, zawsze więcej. Gdy nie mamy, cierpimy. Gdy mamy, nudzimy się. Gdy tracimy, rozpadamy się na kawałki. I tak kręcimy się w kółko, jak pies goniący własny ogon. Z nadzieją, że może tym razem się uda, że znajdziemy coś, co wypełni pustkę. Ale pustka nie znika. Ona zmienia szperc. Chciałeś miłości. Dostałeś ją, ale teraz boisz się ją stracić. Chciałeś pieniędzy. Masz je, ale teraz boisz się, że to za mało. Chciałeś sensu. Znalazłeś iluzję. A kiedy wszystko zawodzi, szukasz nowego celu, nowego pragnienia, bo system, w którym żyjesz, nie pozwala ci się zatrzymać. Jesteś trybem, w ruchu, bez odpoczynku. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego nie możemy po prostu być szczęśliwi? Bo ewolucja nie stworzyła nas po to, byśmy byli spokojni. Zostaliśmy zaprogramowani do szukania, nie do znajdowania. Nasz mózg produkuje dopaminę nie wtedy, gdy coś osiągniemy, ale przed. Pragnienie jest nagradzane. Spełnienie już nie. To dlatego ludzie uzależniają się od zakupów, od seksu, od uznania. Nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że system biologiczny, który nami steruje, chce nas głodnych. I tak zostajemy uwięzieni.
W labiryncie, z którego nie ma wyjścia, bo każdy korytarz prowadzi do następnego korytarza. Ale to nie wszystko, bo poza cierpieniem wynikającym z pragnienia, istnieje cierpienie, które jest czyste, bez sensu, bez winy. Noworodek rodzi się z wadą, która zabija go w trzy dni. Młoda kobieta choruje na raka, choć prowadziła zdrowe życie. Ojciec traci dziecko w wypadku samochodowym. To nie metafory, to codzienność. I to właśnie mówił Schopenhauer. Nie ma sensu, nie ma sprawiedliwości. Natura nie jest matką, jest maszyną bez celu. I tu dochodzimy do pytania, które każdy w końcu zadaje. To po co w ogóle żyć? Religia odpowiada, bo jest życie po śmierci. Społeczeństwo odpowiada, bo możesz coś osiągnąć. Rodzina mówi, bo masz nas. Ale te odpowiedzi, jak twierdził Schopenhauer, to tylko opium. Piękne kłamstwa, które mają złagodzić ból. W rzeczywistości nie ma nagrody, nie ma karmy, nie ma sędziego, który na końcu powie, zrobiłeś wszystko dobrze. Jest tylko cisza i śmierć. Ale może właśnie tam kryje się ulga, w akceptacji. Nie tej biernej, pełnej rezygnacji, ale w zrozumieniu, że życie nie musi mieć sensu, by mieć wartość. Jeśli porzucisz potrzebę, by wszystko miało cel, zostaje czyste istnienie. Wschodnie filozofie znały to od dawna. Buddyzm mówił o wygaszeniu pragnienia, taizm o płynięciu z nurtem, a Schopenhauer, europejski pesymista, był bliżej tych tradycji niż większość filozofów Zachodu. Czy to znaczy, że powinniśmy przestać żyć? Nie. To znaczy, że możemy przestać walczyć z tym, czego nie da się pokonać. Nie musisz być szczęśliwy, nie musisz nic osiągać, nie musisz zostawić po sobie pomnika z brązu. Czasem wystarczy nie cierpieć tak bardzo. Oddychać, patrzeć, być. I tu dochodzimy do najtrudniejszej prawdy. Wszystko przemija. Nie tylko cierpienie, ale też to, co piękne. Uśmiech dziecka, zapach letniego powietrza, dotyk bliskiej osoby. To wszystko też zniknie. Ale właśnie to czyni je prawdziwym. Bo to, co wieczne, staje się niewidzialne, a to, co przemijające, boli i dlatego jest warte czegoś. Schopenhauer nie dawał łatwych odpowiedzi. Nie mówił uśmiechnij się, wszystko będzie dobrze. Nie będzie. Ale mówił, możesz ograniczyć cierpienie. Możesz wycofać się z gry, która zawsze kończy się tak samo. Nie musisz być kolejnym pionkiem. Możesz być świadkiem, obserwatorem, kimś, kto zrozumie, czy to wystarczy.
Nie wiem, ale może właśnie w tym, że nie ma ostatecznej odpowiedzi, kryje się wolność. Bo skoro życie nie ma sensu, który ktoś ci narzucił, możesz sam go nadać. Nie po to, by wygrać, ale po to, by przetrwać i może od czasu do czasu poczuć coś prawdziwego. Jeśli doszedłeś aż tutaj, to znaczy, że nie boisz się patrzeć prawdzie w oczy. I to już czyni cię silniejszym niż większość. Nie musisz być optymistą. Wystarczy, że będziesz świadomy, bo czasem świadomość to pierwszy krok do prawdziwej wolności. Schopenhauer, choć tak brutalnie szczery w swoich poglądach, nie był nihilistą. Nie mówił rzuć wszystko, przestań, wręcz przeciwnie, twierdził, że skoro cierpienie jest nieuniknione, to naszym zadaniem jest zrozumieć, jak je łagodzić. Nie przez konsumpcję, nie przez miłość romantyczną i na pewno nie przez fałszywe religijne pocieszenia, ale przez sztukę. Tak, sztuka, muzyka, poezja, malarstwo, filozofia, to wszystko, co pozwala nam na chwilę oderwać się od siebie, wyjść poza nasz indywidualny ból i zanurzyć się w czymś większym, ponadjednostkowym. Dla Schopenhauera to właśnie doświadczenie estetyczne było formą zbawienia, nie ostatecznego, ale chwilowego. W momencie, gdy patrzysz na obraz Van Gogha, gdy słuchasz sonaty Beethovena, gdy czytasz wiersz, który trafia prosto w twoje wnętrze, na ułamek sekundy przestajesz pragnąć, przestajesz cierpieć. Nie chcesz nic więcej, po prostu jesteś. I to może być klucz. Nie chodzi o to, by zniszczyć pragnienie raz na zawsze. To niemożliwe. Ale możemy nauczyć się wchodzić w stany, w których to pragnienie milknie. W których świat, choć nadal okrutny, przestaje być wrogiem, a staje się czymś znośnym. Co jeszcze pozostaje? Drugi człowiek, chociaż relacje również niosą cierpienie, niezrozumienie, rozstania, śmierć. Schopenhauer nie negował potrzeby kontaktu z innymi, ale ostrzegał, im więcej oczekujesz od ludzi, tym więcej będziesz cierpiał. Nie oczekuj, że ktoś cię zrozumie. Nie licz, że ktoś cię uratuje. Ale jeśli zdarzy się taka chwila, krótkie spojrzenie, rozmowa, cisza z kimś, kto niczego od ciebie nie chce, to może być święto. Małe zwycięstwo, ludzka obecność, która chociaż nie trwa, może być prawdziwa. Nie da się całkowicie uciec od cierpienia, ale można uczynić je lżejszym, jeśli przestaniesz wierzyć, że życie coś ci jest winne, że świat musi być sprawiedliwy, że szczęście to norma, bo właśnie w tym złudzeniu kryje się największy ból. Nie, życie nie jest sprawiedliwe. Nie, świat nie działa według naszych marzeń.
Ale tak długo, jak oddychasz, masz szansę zobaczyć. Zobaczyć, że świat nie jest czarno-biały, że istnieje miejsce pomiędzy radością a rozpaczą, pomiędzy sensem a absurdem. To miejsce nazywa się świadomość. To tam możesz trwać nie jako bohater, nie jako ofiara, ale jako człowiek, pełen sprzeczności, wrażliwy i twardy zarazem. Zniszczony przez życie, ale wciąż mimo wszystko gotowy patrzeć mu w oczy. Jeśli chcesz czegoś prawdziwego, nie szukaj szczęścia, szukaj prawdy. Nie tej obiektywnej, naukowej, ale swojej. Tej, która boli, ale też wyzwala. Bo gdy przestajesz wierzyć w iluzję, gdy akceptujesz, że życie nie jest bajką, to co zostaje, to cisza, nie przerażające, lecz oczyszczające. Nie pustka, ale przestrzeń. Przestrzeń, w której może pojawić się coś nowego. Spokój. Nie euforia, nie ekstaza, ale cicha, wywalczona zgoda na istnienie. I może, tylko może, to właśnie jest najgłębsza forma wolności, jaką człowiek może osiągnąć. Niektórzy powiedzą, to zbyt ciemne, zbyt ciężkie, tego nie da się słuchać codziennie. I mają rację. Ale nie każda prawda jest wygodna, nie każda prawda jest dekoracją do kawy. Prawdziwa filozofia nie jest słodka. Prawdziwa filozofia pali język jak czysta wódka. Rozdziera wiręcze, ale oczyszcza. I tylko ten, kto raz spojrzał w otchłań, wie, że po drugiej stronie może być świat, nie wbrew ciemności, ale dzięki niej. Schopenhauer mówił o wolności negatywnej. Nie tej, którą zdobywasz, robiąc co, co chcesz, ale tej, którą osiągasz, przestając chcieć. Wolność od siebie, od własnych zachcianek, od neurotycznego więcej, szybciej, dalej. Wolność, w której możesz patrzeć, jak świat płonie i zachować spokój. Nie z obojętności, ale z przezroczystości. Być jak jezioro, głębokie, milczące i nic nie musi do niego wpadać, żeby istniało. To nie jest ucieczka, to opór w najczystszej postaci, bo w świecie, który mówi ci, że masz chcieć więcej, największym aktem buntu jest powiedzieć: nie potrzebuję, nie muszę mieć racji, nie muszę być podziwiany, nie muszę zostawić po sobie legendy. Wystarczy, że czuję, że jestem, że nie pragnę zniszczyć siebie, żeby istnieć. W tych momentach, w których wszystko się zatrzymuje, kiedy siedzisz sam, bez telefonu, bez dźwięków, bez oczekiwań, czujesz coś dziwnego. Niepokój, który powoli zamienia się w ciszę. I ta cisza może być największym luksusem we współczesnym świecie.
Nie trzeba za nią płacić, ale trzeba za nią zapłacić sobą, oddać wszystkie złudzenia, które cię do tej pory trzymały. Schopenhauer wiedział też coś, co wielu zapomina. Cierpienie nas oczyszcza, nie, nie w sensie religijnym, ale w sensie psychologicznym. Tylko przez cierpienie zaczynasz rozumieć, co jest iluzją. Tylko przez stratę rozpoznajesz, co było prawdziwe. Tylko przez koniec widzisz, co miało znaczenie. To paradoks, cierpienie nie ma sensu, ale to właśnie ono daje ci zdolność widzenia sensu. Więc jeśli dziś czujesz, że nie masz już siły, że wszystko się wali, może choć to brutalne, jesteś bliżej prawdy niż ci, którzy śmieją się głośno, by zagłuszyć ciszę. Bo może to właśnie ci, którzy cierpią w stanie, mają największy potencjał, by przestać cierpieć ślepo. Nie zostaniesz uratowanej. Nie ma księcia, nie ma Boga, nie ma rewolucji. Ale może właśnie ty sam możesz stać się świadkiem własnej przemiany, nie przez dodanie, ale przez odjęcie. Bo najgłębsza filozofia to nie doktryna, to milczenie w twarzy prawdy, bez paniki. To odwaga, by powiedzieć, tak, życie boli, ale nie musi mnie złamać. Wyobraź sobie, że stoisz na krawędzi świata. Wokół ciebie nie ma hałasu miasta, nie ma rozmów, nie ma oczekiwań. Jesteś tylko ty i przestrzeń. Czy jesteś samotny, a może wreszcie wolny? Schopenhauer nie dawał ukojenia, ale pokazywał kierunek. Nie kazał ci wierzyć w cuda. Nie obiecywał, że życie się odmieni, ale uczył jednego, że możesz żyć bardziej stanie, jeśli przestaniesz walczyć z tym, co nieuniknione. Nie musisz być szczęśliwy. Nie musisz być kimś wielkim. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że przestaniesz się oszukiwać. Cierpienie, które akceptujesz, staje się czyste. Jest jak deszcz, zimny, surowy, ale prawdziwy. Już cię nie tłamsi. Już nie paraliżuje. Staje się czymś, co po prostu jest, a ty możesz wreszcie oddychać. Nie jako zwycięzca, nie jako ofiara, ale jako świadek obecny w swoim istnieniu bez potrzeby jego uzasadniania. Filozofia Schopenhauera to nie ślepa ciemność. To noc bez latarni, w której oczy uczą się widzieć w inny sposób. To światło, które nie oślepia, bo pochodzi z wewnątrz. I może właśnie dlatego tak niewielu potrafi je dostrzec. Nie musisz odpowiadać na wielkie pytania. Nie musisz znać sensu wszystkiego. Ale możesz powoli, cierpliwie, uczciwie zacząć rozpoznawać, co nie jest twoje, które pragnienia są narzucone, Które ambicje są iluzją? Które głosy w twojej głowie nie należą do ciebie? To już początek wolności. Niespektakularnej, ale głębokiej, niebłyszczącej, ale prawdziwej. A potem zostaje cisza. Nie ma już potrzeby mówić, nie ma już potrzeby uciekać. Zostajesz w samym centrum życia ze świadomością, że nie musisz więcej udawać. I to może być największy luksus, największa prawda i największy dar, jaki możesz sobie ofiarować. Nie chodzi o to, by wygrać życiem, chodzi o to, by przejść przez nie, nie tracąc siebie. Wielu boi się samotności, bo milczenie konfrontuje nas z pytaniami, których zwykle unikamy. Kim jestem bez innych? Czy to wszystko ma sens? Czy jestem tylko zbiorem wspomnień i lęków? Ale filozof, który nie zna samotności, to jak poeta, który nigdy nie milczał. Samotność nie jest pustką. To lustro, w którym wreszcie możemy się zobaczyć, bez masek, bez ról, bez roszczeń. Tam nie ma nikogo, kto cię osądzi, ale też nikogo, kto cię uratuje. Tylko ty to wystarczy. Bo właśnie tam, w ciszy samotności, rodzi się pierwsze przebudzenie. Kiedy już wiesz, że wszystko przeminie, nie boisz się, że coś stracisz, ciało się zestarzeje, pamięć osłabnie. To, co dziś uważasz za ważne, zniknie jak ślad na piasku po deszczu, ale w tej kruchości nie ma tragedii. Jest czystość. Nie potrzebujesz trwałości, by być prawdziwy. Nie potrzebujesz wieczności, by być obecny. Wyobraź sobie mały liść spadający z drzewa, wirujący powoli w powietrzu. Nie wie, gdzie spadnie. Nie zadaje pytań, po prostu tańczy z wiatrem. Czy to cierpienie? Czy może wolność bez celu? Może my też możemy nauczyć się spadać z godnością. Zamiast walczyć z losem, płynąć razem z nim i odnaleźć w tym ruchu coś pięknego. Filozofia nie musi odpowiadać. Czasem jej największą siłą jest stawianie pytań, które bolą, które nie mają odpowiedzi, ale zmieniają nas od środka. Co jeśli nie chodzi o to, by zrozumieć życie, ale po prostu być z nim w pełnej obecności? Nie analizować, nie osądzać, nie naprawiać, tylko słuchać, czuć, milczeć. W świecie pełnym hałasu milczenie jest rewolucją. Nie to milczenie ze strachu, ale to głębokie świadome, które nie potrzebuje uzasadnienia.
To milczenie, w którym jesteś wszystkim i niczym zarazem. To moment, w którym życie nie musi być wygrane, bo już samo bycie jest aktem odwagi. Może to właśnie jest ostateczna filozofia, nie przekonanie, nie system, nie teza, ale przyjęcie wszystkiego takim, jakie jest, bez żalu, bez rozpaczy, bez iluzji, z oczami szeroko otwartymi i sercem, które mimo wszystko jeszcze potrafi bić spokojnie. Więc jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotowy. Nie na więcej wiedzy, ale na mniej iluzji, nie na życie bez bólu, ale na życie z bólem, który już nie dominuje, a jedynie towarzyszy. I może właśnie w tym, w tej zgodzie na to, co jest, tkwi prawdziwa, cicha, niewidzialna mądrość. Kiedy świat staje się zbyt ciężki, niektórzy uciekają w duchowość, inni w pracę, w relacje, w używ, ale jest jeszcze jedna droga, subtelna, milcząca, niemal niezauważalna, sztuka. Dla Schopenhauera sztuka była tymczasowym wyzwoleniem. Nie ucieczką od życia, ale chwilowym wzniesieniem się ponad jego cierpienie. Muzyka, malarstwo, literatura nie zmieniają świata, ale zmieniają percepcję świata, choćby na kilka minut, choćby na jeden dźwięk, na jedno zdanie, które trafia głębiej niż tysiąc rozmów. To dlatego możesz patrzeć na obraz przez dwadzieścia minut i nie czuć nudy. Dlatego możesz słuchać utworów w kółko i za każdym razem czuć coś innego. Bo sztuka dotyka tej części ciebie, która nie chce niczego, która po prostu jest. I to jest dokładnie to miejsce, w którym kończy się cierpienie, a zaczyna czysta obecność. Ale sztuka ma też drugie oblicze. Współczesne społeczeństwo uczyniło z niej towar. Muzyka jest tłem do reklam. Obrazy to dekoracja w hotelach. Słowa tylko cytaty na Instagramie. Prawdziwa sztuka, ta, która boli i leczy jednocześnie, jest dziś rzadkością. Nie dlatego, że ludzie przestali tworzyć, ale dlatego, że przestali słuchać w ciszy. I właśnie tu zaczyna się współczesny nihilizm. To nie brak wiary w Boga, to brak wiary w cokolwiek, co nie daje natychmiastowej gratyfikacji. To życie bez głębi, bez pytań, bez kontemplacji. Ludzie nie są nieszczęśliwi dlatego, że cierpią. Są nieszczęśliwi, bo nie widzą żadnego sensu w cierpieniu.
Bo nie potrafią być sami, bo nie potrafią nie pragnąć, a przecież sens nie musi przyjść z zewnątrz, nie musi mieć formy, nie musi być powiedziany. Może być czuciem, które pojawia się w ciszy, jak szept, którego nie da się przetłumaczyć, ale który zmienia twoje życie. To nie jest sens, który tłumaczy wszystko. To sens, który pozwala żyć bez konieczności zrozumienia wszystkiego. I wtedy wracamy do punktu wyjścia. West. Oddychasz, patrzysz i nagle zauważasz, że choć życie jest pełne bólu, choć nie ma gwarancji, choć nie znajdziesz w nim prostych odpowiedzi, to ono wciąż ma w sobie coś świętego. Nie dlatego, że jest idealne, ale dlatego, że jest kruche. I tylko to, co kruche, może być naprawdę piękne. Więc zostaw wszystko. Na chwilę, zamknij oczy. Oddychaj, nie myśl o jutrze, nie analizuj przeszłości. Po prostu bądź, w tej sekundzie, w tym miejscu, z całą prawdą, że może nigdy nie będzie łatwiej, ale możesz być spokojniejszy. Nie trzeba rozumieć świata. Wystarczy go poczuć.